Szanowni Państwo, chcemy otworzyć placówkę, która jest zakładem aktywności zawodowym, trzecią naszą placówkę tego typu, która aktywizuje zawodowo osoby z niepełnosprawnością. Chodzi o osoby z niepełnosprawnością intelektualną albo z autyzmem lub też osoby ze znacznym stopniem niepełnosprawności. Dajemy szansę osobom z niepełnosprawnością właśnie na rehabilitację zawodową, społeczną i też zdrowotną, bo takie są cele Z A Z-u. Taki Z A Z otworzymy w szpitalu. Będziemy się zajmowali sprzątaniem szpitala, oczywiście kuchnią, archiwizacją, magazynem, takimi drobnymi pracami konserwatorskimi.
Szanowni Państwo, dla każdego z nas bardzo ważne jest poczucie tego, że jesteśmy potrzebni. My, tworząc miejsca pracy w zazach, realizujemy taką potrzebę. Realizujemy potrzeby ludzi niepełnosprawnych, którzy dzięki pracy wracają do społeczeństwa. Zarząd Powiatu Sokólskiego na czele z Piotrem Reczko, starostą sokólskim, tworzy te miejsca pracy. Stworzyliśmy miejsca pracy w Suchowoli, w Dąbrowie Białostockiej. Teraz jesteśmy na etapie tworzenia takich miejsc pracy w Sokółce. Z całego serca zachęcam osoby niepełnosprawne, ich opiekunów do tego, aby aplikowały o te miejsca pracy.
I wszystkie pytania, które Państwo będą mieli związane z nowym zatrudnieniem, proszę kierować do kierownika Z A S w Dąbrowie Białostockiej lub dyrektora P C P R w Starostwie Powiatowym w Sokółce. Wszystkie osoby pracujące w naszych zakładach są związane umową o pracę i dostają wszystkie świadczenia wynikające z kodeksu pracy. Nie wpłynie to na otrzymywane obecnie przez Państwa świadczenia. Serdecznie zapraszam do współpracy i odwiedzenia obecnie działających naszych dwóch placówek w Suchowoli, jak i w Dąbrowie Białostockiej.
Mam na imię Łukasz. Właśnie fajna jest atmosfera i zapraszam innych do pracy w ZAZ-ie.
Nazywam się Szymon, pracuję w Zakładzie Aktywności Zawodowej i zachęcam wszystkich do pracy.